Ten odcinek się jeszcze dobrze nie rozpoczął, a ja wiem, że będzie totalnie gruby. W ostatnim openingu zrobiłem wam konkurs o 100 tysięcy monet. W dzisiejszym również taki zrobimy, ale zanim przejdziemy do zasad, wylosujmy najpierw zwycięzcę. Jesteśmy na stronie Pika Winner, łącznie mamy 145 komentarzy. Zobaczmy, kto będzie zwycięzcą. No i tutaj Kacper Chudzik, który zjadł owsiankę. Swoją drogą dawno owsianeczki nie jadłem, więc chętnie zainspiruję się twoim śniadankiem jutro rano. A dzisiaj, moi drodzy, podobne zasady, czyli hashtag SC, a dalej napiszcie wasz ulubiony fast food. Pamiętajcie, że obowiązkiem jest subskrypcja oraz like. Jedziemy. Marzysz o tym, by pograć najlepszymi kartami w grze, ale nie masz siana, żeby je kupić? Supercoinsy rozwiążą twój problem. Znajdziesz tam atrakcyjne ceny, super szybką dostawę i 99,9% gwarancji bezpieczeństwa. Coinsy oczywiście na każdą platformę. Kod PROLIVE gwarantuje ci 10% zniżki, a dla kupujących potężne pakiety coins do wygrania, bo łączna wartość to prawie 3 miliony coins. Link w opisie, polecam. Na ostatniej transmisji otworzyliśmy kilka naprawdę ciekawych paczek, w tym paczkę z ikoną oraz nagrody za 11 winów, bo ostatnio stwierdziłem, że tylko do 11 planuję grać. Z tego względu, że gameplay moim zdaniem jest naprawdę przeciętny i no troszkę nie sprawia przyjemności, jest zbyt dużo rzeczy, które totalnie zabierają przyjemność z życia. Podsumujmy sobie to, co działo się na transmisji, na którą oczywiście zapraszam, link macie podany na dole. Na przedostatnim poziomie mieliśmy do wyboru 3 karty, no i ja tutaj postanowiłem wziąć Axela Witsela i swoją drogą jestem totalnie zadowolony. Ziomek jest absolutnym kozakiem na SPD. Przy okazji oczywiście otwieraliśmy paczuszki, wypadło kilka naprawdę ciekawych walkoutów lub podwójnych walkoutów, które przydadzą się do tego, żeby przepalić to później na kartę, o której powiem wam dosłownie za sekundę. No ale podstawowego bohatera, moi drodzy, to musimy otworzyć od razu praktycznie. Co tu będzie? Proszę bardzo, nie, to jest Al-Jaber. A myślałem, że na życzenie za Fatiego dostaniemy prawe skrzydełko. A tu niestety tylko jeden z największych łaków dostępnych w tej paczce. LS City, ej, Jacek Grealish to jest fajny foderek. Ej, to był podwójny walkout, ja totalnie nie potrafię w te walkouty teraz. Bramkarz, jest to drugi raz ta sama kobitka, więc niestety miałem nadzieję, że będzie to może podwójny, ale okej, to jest duplikat. Ej, swoją drogą, jak oglądałem mecz United na żywo, to ona jest bardzo malutka, nie? Jakby trafiła na jakiegoś ziomka, który potrafi jakkolwiek strzelać po rogach, ta babka nie ma absolutnie szans na takie dobre strzały za pola karnego. Tak jest! I to chyba dość fajne, bo 83. Jo, ej, to jest 30 koła. Tutaj oczywiście content weźmiemy niewymienny, czyli dwie paczki za 50 tysięcy końców i to jest chyba i tak najlepszy content tego exp. Ej! Ej! Nie, nie, czemu tylko on? Czemu tylko on? Ej, ale on ma szopa pracza, czemu on nie ma tutaj jakiegoś dowalonego tempa? Czemu nie ma ewolucji dla ikon? Zróbcie ewolucję dla ikon, żeby tutaj mu dać plus 15 pace'a i to będzie totalny kozak. Dobra, ostatnia paczka, no i teraz trzeba sprawdzić. To jest piękny walkout, może podwójny albo coś takiego? Nie, no z takiej paczki to raczej jeden walkout i tak jest dużo. No i teraz, moi drodzy, paczuszka, na którą mega mocno czekaliśmy za koniec sezonu, czyli 3 razy 86, do tego 3000 końców tutaj, fajna paczka swoją drogą. Jest złoto, jest Holandia, jest SP, Jest to FC Barcelona, ale tutaj oczywiście może być potencjał na innego totalnego kozaka w środku. I będzie to mid, czyli 2 razy 87. Czemu oni tutaj nie puszczą już tej paczki z ikoną, na przykład o tym normalnym overallu? Składzik 86 jest gotowy, jeszcze jeden i paczka z ikoną również będzie gotowa. Dobra, moi drodzy, ostatni składzik na ikonę jest również gotowy, przepalamy duplikaty i paczka, mam nadzieję, przyniesie coś ciekawego. I tutaj klasycznie musimy zrobić jakąś pajacerkę. Otworzymy ją, posłuchamy, a później zobaczymy, sprawdzając po narodowościach lub pozycjach. Niech to będzie ten oto pan. Idealnie nam się łapie pod to, bo 89 oceny ogólnej. Ej, tam coś wybuchło! Tam coś potężnie pierdzielnęło, tak mi się wydaje. Wysłane, nie jest to duplikat Vidicia. Zajebiście, teraz trzeba zlokalizować kartę. Klasycznie, moi drodzy, topeczka zostaje na samą końcówkę. Okej, Anglia jest w topce, ale możemy ją sprawdzić jako pierwszą, czy będzie to Anglik. Znaczniki są poukrywane i naprawdę nie wiedziałem, czy przypadkiem to nie będzie tutaj, nie wiem, Scholes albo Beckham, nie? Dobra, Dania. Imo not bad, not terrible, tak mi się wydaje. No nie jest to Jairzinho za dwie bańki, aczkolwiek ja mam wrażenie, że Schmeichel ma potencjał po to, żeby się giga dużo wylewać.
No i w sumie się nie pomyliłem, bo tak, moi drodzy, wyglądały dwa pierwsze spotkania w wykonaniu Schmeichela, z czego w drugim spotkaniu zawalił przy trzech bramkach.
Głowa. Nie, no co ty odpalasz? Ej, co ty odpalasz, Schmeichel? Ej, ten Schmeichel jest turbo chuj przecież! <laughs> Ej, on to puścił! To nawet nie jest okno!
Absolutnie nie polecam wykonywania jego SBC.
Ej, ziomek zajebał 3 bramki w tym meczu!
Totalnie zmarnowane pieniądze. Finalnie wbiliśmy rangę numer 5, czyli 11 winów. Nie widzę absolutnego sensu, żeby wbijać wyższe rangi przy takim gameplayu, jak widzicie.
Zobaczmy, pierwszy pik. 1-4 piłkarzy, 84 czy... Drugi pik i proszę bardzo! Ale nam sypie! To przed nami trzeci pik i w trzecim piku mamy Kimisia. Dobra, jest walkout z tego. Martwiłem się, że dostaniemy tutaj 3 karty 84.
Fajnie, że jest z czego odcinek zrobić.
O, proszę bardzo, zobaczmy. Bramkarz? To jest Endler, ale karta, która się pojawi, ma wyższą overall. Chyba, mam nadzieję, że to jest wyższy overall. Zobaczmy. Kto to idzie? Kto to idzie? Kto to idzie? I tutaj jest Lucio! What? Ja pierdzielę, ale jazda! <laughs> Co tu się stało? Ja myślałem, że to leci karta eventowa, a tutaj się ukrywa taki oto przepiękny pan i do tego wymienny. Jest bardzo fajnie, nawet powiem. Co się stanie w środku? Jeszcze jeden walkoucik, 7 duplikatów. To jest tydzień, w którym w końcu warto było grać ligę weekendową, bo ten oto pan kosztuje 650 tysięcy. Jakby jesteśmy zarobieni, więc jak z tej paczki poleci po raz kolejny Laporte, nic się nie dzieje, zobaczmy. Podwójny walkout ponownie i będzie to Mike Maignan, dwie karty 87. Ja was oczywiście zapraszam na transmisję, link macie podany na dole. Dzisiaj mamy przygotowane 40 paczek. Obecnie jest drużyna Best of Team of the Week. Najlepsze karty Team of the Week, które do tej pory wyszły. Mamy sporo naprawdę ciekawych paczek, jak też tutaj widzicie, więc planujemy tutaj to wszystko otworzyć i trafić
Naprawdę ciekawych grajków. Oprócz tego, jak widzicie, Player of the Month League. No i mam w planach tego zawodnika wykonać w najbliższym czasie, ale jego wycena z tego, co widziałem, to jest prawie 4 miliony coinsów. No łącznie w tym przypadku jest to 20 składów do ogarnięcia, z czego najsłabszy to jest 85, a najlepszy to jest 89 i takich składów mamy tutaj 3. Ale ten zawodnik obecnie jest niestety jedynie w sferze marzeń. Możemy w tym momencie trafić na przykład jego kartę Inform, jeśli z tych paczek coś ciekawego nam poleci. 155 tysięcy na koncie i naprawdę pokaźną sumę potencjalnie tutaj do ogarnięcia, bo w tym momencie ja planuję tego zawodnika, którego wcześniej widzieliście, opchnąć. On kosztuje z tego, co widziałem, jakieś 600 tysięcy coinsów, no 576 tysięcy na licytacji. To jest tak czy inaczej naprawdę bardzo ładna sumka. Ja Kyliana Mbappé na 100% zacznę robić, a jeśli pod koniec wyzwania dalej nie będę miał wykonanych pełnych składów, no to wtedy po prostu dokupię sobie coinsów. A na dobry początek, moi drodzy, wykonamy sobie najwyższy możliwy skład, czyli 89 przepalamy tutaj takich oto zawodników. No najprawdopodobniej ten pan, który jest na bramce, w wielu składach mógłby się znaleźć w podstawie, ale mi się nim gra totalnie tragicznie. Dlatego postanowiłem go przepalić tutaj, bo i tak go nawet z ławki nie wpuszczam. Ej, mega paczuszka, wygląda naprawdę przyjemnie. Zwłaszcza jak ma gwarant piłkarza 82, ale to jest Rolfo! To jest na 100% Rolfo! Pierwszy raz ją trafiam w tym roku. Nie wiem, czy ona kosztuje jakieś potężne pieniążki, ale na pewno kosztowała swego czasu. Szybka porównywarka cen, no i moi drodzy, jest to jakieś 15 tysięcy coinsów, czyli chyba tylko tyle, ile kosztują karty overallu 87. Więc ja ją po prostu grzecznie wystawię. Tutaj też jest gwarant piłkarza 82. Nie jest to chyba trend, ale tak czy inaczej to jest chyba walkout. Dokładnie tak, 87 brąz, czyli koleżanka po drugiej stronie boiska. No tutaj bardzo ładnie sypie nam Barcelonką. Jakby jeszcze jakiś Lewandowski wypadł, to w ogóle byłoby topowo. Ej, do tego 83 Ueda, niestety paczka niewymienna. Ej, ale teraz w ogóle w paczkach mamy coś totalnie mocnego, bo zobaczcie na to, jakie paczki oni dorzucili. Dwie podstawowe ikony do overalla maksymalnego 88. No to jest totalnie odklejona paczka, patrząc na to, że mamy dopiero 22 listopad. Jak chcecie, to ją dla was przetestuję. Wbijcie tutaj takie 2000 polubień i otwieramy paczkę za 3000 FIFA Pointsów z dwoma gwarantowanymi ikonami. Paczka za 10 monet możemy otworzyć od razu. Będzie to Endo. Moi drodzy, mamy sporo paczek piłkarza 85 tutaj przygotowanych, więc oczywiście wszystko otworzymy za sekundę, ale najpierw jedziemy z tym, co jest tutaj. Niemcy, środkowy defensywny pomocnik. Ej, ja cały czas zapominam o tym, że tutaj są jeszcze ukryte kobiety i to jest walkout Oberdorf. Dobra, od razu skoczymy na kolejny składzik o Kyliana Mbappé, bo szkoda tutaj marnować chyba kartę o takim overallu. No i proszę bardzo, coś takiego przepalamy w drugim składzie. Jeszcze tylko 18 składów. Oczywiście to tylko to w cudzysłów delikatny, no bo to był najsłabszy skład, ocena 85, a przed nami już tylko gorzej. Tutaj mamy Bright, spoczko, pod te składy właśnie. O tym overallu na pewno koleżanka się przyda. Aha, bo to był piłkarz lub piłkarka 85. No to jednak chyba nie była to zbyt dobra paczka. Ale dobra, jedziemy z drugą, zobaczmy, może akurat tutaj coś lepszego poleci. Włochy, Girelli 86, te paczki są totalnie niewdzięczne póki co. Przed nami paczka numer 3.
Bramkarz z Polski to jest tylko Wojtek Szczęsny. No nie chcę nam dorzucić jakiegoś sensownego overalla, który by się przydał tego SBC, bo na razie to jest tylko jeden punkt overalla więcej niż to, co gwarantuje nam paczka. Portugalia, SPO, to może być, to jest Bruno Fernandes. W końcu dostaliśmy naprawdę solidny overall pod przepalenie. Polska, tym razem napastnik, tak jest. Niestety Wolfsburga miała być Barcelona i wtedy mielibyśmy potężny folder pod przepalenie, a tutaj tylko 87 F Pajor. Ej, dwóch piłkarzy 81, to jest Holandia, środkowy obrońca. To jest De Vrij. Jeśli jest dostępny obecnie Best of Team of the Week, to tutaj jeszcze mógł być Virgil van Dijk. Niestety to jest tylko on. Ja pizgam, ale unlucky w tej chwili. Naprawdę liczyłem na to, że robimy upgrade naszego Virgila van Dijk'a złotego do jego wersji Inform, a to byłby potężny przeskok. To jest kolejny Inform, napastnik. To jest Gerson Rodriguez. Ej, z takiej paczuszki bardzo ładnie, bo tutaj jest tylko trzech piłkarzy rare. Więc naprawdę paczuszka ok, ale czemu to jest Simakan, który jest chyba dostępny jeszcze w wersji FC Pro? LOL? Czy ten event przypadkiem się nie skończył jakoś mega dziwnie i w środku tygodnia? Ja to nagrywam w środę wieczorem. Ty, ale faktycznie, chyba tych kart już nie ma. Jest drużyna tygodnia 10, drużyna Best of Team of the Week, Player of the Month, no i koszulki z Nike'a, więc wygląda na to, że oni faktycznie chyba zebrali te karty z paczek. Mniejsza z tym, jak będzie refund, to będzie. Tutaj mamy kolejny walkoucik, bo jest to, mój drodzy, Mike Maignan. Zbieramy troszkę fajnego foderu pod przepalenie za chwilę pod Kylianka, więc ja się mega jaram. Zobaczmy, czy ktoś jeszcze oprócz niego. 8-4 Gulacsi. Ostatnie paczuszki, moi drodzy, ale tutaj będą jeszcze naprawdę fajne paczki do otworzenia. To jest oczywiście Basiunia, kochana. Nie, to jest Moroni. No troszkę się zawiodłem teraz, bo myślałem, że to jest Basia. Basia 86 by się na pewno nam przydała do tego. No i teraz, moi drodzy, fajne paczuszki. 11 piłkarzy 81, dwóch piłkarzy 8-4, dwóch piłkarzy 8-3. No i paczka za 100 tysięcy coinsów z gwarantem piłkarza 84. Niemcy. Środkowy obrońca. No i ponownie on, Zyle. Szkoda tego Jordiego Albę tutaj przepalać, więc od razu idziemy na kolejny składzik. Potrzebujemy tylko jednej karty z rynku i będzie to Bernardo Silva. No i mamy składzik 87, również przepalony. Ja dalej mówię, że to są tylko kroczki w kierunku tego Kyliana Mbappé, ale jak do tego dołożymy sobie kasę, którą dostaniemy z Lucio, kilka paczek ciekawych, które jeszcze mamy do otwarcia i do tego paczki ze sklepu, które będziemy otwierać w kolejnych odcinkach, no i oczywiście ligi weekendowej, no to wydaje mi się, że kwestia 2 tygodni i raczej Kylian Mbappé powinien być nasz. Dwóch rzadkich piłkarzy 8-4 i tutaj będzie tu Riyad Mahrez, czyli walkoucik. Może podwójny, zobaczmy. No niestety tym razem będzie to tylko pojedynczy walkout, więc druga karta to jest 8-4 lub 85 właśnie. No ale teraz dwie naprawdę fajne paczki na koniec, czyli 11 piłkarzy 81. No i paczka za stówkę. Ja tą paczkę otworzę właśnie teraz. To jest najprawdopodobniej kobitka, oby to był podwójny walkout. Niestety nie tym razem, bo to jest Irene Paredes. Ale to już wiadomo, że oprócz tej koleżanki nie ma tutaj nic ciekawego, co by nas interesowało i co by się przydało do SBC. Więc zakończmy to paczką 11 piłkarzy 81. Już wiadomo, że to jest oczywiście Luka Modric.
Poprosiłbym tutaj tym razem o podwójny walkout i tak jest, zobaczmy, kim będzie drugi zawodnik. A będzie to, proszę bardzo, Lautaro Martinez, dwie karty 87, bardzo ładnie. Jeszcze tutaj mamy Grealisha i kilka kart 84, naprawdę spoko paczka. Zobaczcie na to, że tylko dwie karty overallu najniższym gwarantowanym. Wszystko później powyżej, więc naprawdę spoko. Kurde, no w tym wyzwaniu są potrzebne aż dwie karty inform, no ale kolejny skład stał się faktem. Na razie nie wydałem na to zbyt dużo pieniążków, ale potrzebujemy, moi drodzy, jak najwięcej foderu zdobyć w kolejnych materiałach. Tą paczkę możemy otworzyć od razu. Może akurat wypadnie nam coś ciekawego. Anglia napastnik, Arsenal, niestety. Mógł być to Harry Kane i piękny foder overallu 90. A zakończmy, moi drodzy, ten odcinek równie dobrze, jak go rozpoczęliśmy, ulepszeniem RTTK lub pionierów overallu 84. No z tego widziałem, że naprawdę czasem lubi polecić coś ciekawego. Więc ja tą paczkę otwieram, no i tutaj wiemy, że zaledwie overall wyżej niż najniższa karta.